Siema, siema pszczoły, z tej strony oczywiście Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z kolejnej środowej aktualizacji.
Jeszcze przed zaczęciem mojego materiału chciałabym Was poinformować, że pewna część osób, która mnie ogląda, jeszcze mnie nie subskrybuje, także byłoby mi niezmiernie miło, gdybyście zostawili subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. I oczywiście byłoby to dla mnie dużą motywacją do nagrywania kolejnych materiałów.
W dzisiejszej aktualizacji mamy wyścig z Lindą, który jest w Moorland. Ale oprócz tego chciałabym wam też powiedzieć o tym, że jeśli macie Instagrama, <clears throat> sorry, mam chrypkę. Jeśli właśnie macie tego Instagrama, możecie sobie zobaczyć na profilu Star Stable Online, na przykład taki mały spoiler. Nie będę tutaj oczywiście pokazywać, ale po prostu wam powiem, że jeżeli ktoś jest ciekawy, to możecie właśnie sobie tam zobaczyć. Ja tylko powiem, że myślałam, że za tydzień będzie na przykład też aktualizacja, w której dodadzą koniosmoki, aczkolwiek ona będzie dopiero za 2 tygodnie. A za tydzień mamy powrót szlaku czerwonych sznurków, czy jakoś tak. Ale dobra, przechodząc do aktualizacji. Mamy ten wyścig tutaj. I sobie go teraz obczaimy, sobie go sprawdzimy. Także lecimy. Plus 10 do postaci i plus 125, plus 10 do postaci i 125 dla konia, nie dla postaci. <laughs> A mi się pomyliła. Okej, powiem wam, że mimo to, że też mam swoje kobiece dni, to mimo tego jakoś dzisiaj humor mi dopisuje, jakoś tak też, że nagrywam specjalnie coś dla was, to ten humor też mi się poprawił, także myślę, że jest całkiem okej. I w sumie gardło też już mnie nie boli. W sumie od tamtego tygodnia, czyli od środy, powiem wam, że już tak na kolejny dzień, czy tam za 2 kolejne dni, czy jakoś tak to by to ująć, to w sumie już było spoko, już to gardło mnie w ogóle nie bolało, także jest okej. Oj. <laughs> No cóż, ogólnie to niedługo też, ojejku, jak ja tutaj lamię potężnie. Więc tak, też niedługo mam dla was nagrać to Q&A, bo pytanek było całkiem sporo.
Także niedługo postaram się też to nagrać, bo już też uporządkowywuję sobie te niektóre pytanka. Wiadomo, że niektóre są takie same, dlatego też po prostu ich nie piszę ponownie, tylko po prostu to, które było, czy coś w tym stylu. Ale ogólnie, nie? Dobra, wiecie co sobie jeszcze zrobimy? Jeszcze raz ten wyścig, bo w sumie damy sobie to PD dla konia. Dla mojego starego. <laughs> No. Aha, i jeszcze jedno, tak, bo przecież ja pewnie ruszam... Aha. Aha, dobra. Dlatego też, że pewnie ruszam kamerą i jest straszna pikseloza w sumie. Także no, ja wiem. Ale tak jak mówiłam, jestem u Barteła. Także... I właśnie ja tutaj nie potrafię skakać na jego spacji, bo strasznie, tak wiecie, jest troszkę zepsuta w sumie i ona tak działa, że trzeba tak bardziej na środku ją kliknąć niż z boku. Dlatego też mi się tak źle skacze i dlatego tak lamię. <laughs> Ale mniejsza. O, i znowu widzicie, jak to wygląda, nie? Ja tutaj teraz trzymam tą kamerę tak, żeby właśnie nią tak za bardzo nie ruszać, żeby właśnie tej pikselozy nie było. Dlatego na każdym filmiku będę to prawie mówiła o tej pikselozie, żeby wiecie, tutaj żebyście mnie nie zabili za tą jakość filmu czy coś, nie? Ale no dobra, myślę, że całkiem jest okej, jak tak nie ruszam tą kamerą, bo jak stoję w miejscu na przykład, czy coś robię, to ta kamera jest normalna, nie? I tutaj wszystko jest git. Ale dobra, idziemy sobie odebrać. Idziemy sobie odebrać. No i to w sumie by było tyle z tego odcinka, bo tutaj nie ma już więcej nic do roboty. Także no. Za tydzień mamy ten powrót tego szlaku i za 2 tygodnie właśnie powinny być te koniosmoki, na które po prostu czekam i czekam. I no, także oczywiście mam nadzieję, że Wam się podobał taki krótszy filmik. Zostawcie jakiś komentarz, łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale, oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. A ja się z Wami żegnam i trzymajcie się!